Siemano, dzisiaj leci następny odcinek z tej serii, tylko że dzisiaj pokonujemy bossa. Sorry, że ja już tak na poziomie chciałem zrobić odcinek, że wszystkie poziomy. Na razie lecimy Edgarem, bo to dopiero podstawowe poziomy. Nie wiem, czemu trzy tarcze zmarnowałem, w sumie on ma tylko 30 tysięcy życia i nie chciałbym zginąć. Więc trochę im tam obijemy. Skoczymy. No i dedłem. Wiedziałem, że tak będzie. Ale on to wygra, dobra, wygrana. Myślę, że jeszcze raz Edgarem można spróbować, wiadomo. Chciałbym tak, nie wiem, mistrzowski 3. Fajnie by było. O, fajnego skina gościu ma. Ja mam chyba 20 skinów. Takich kupnych ze sklepu to tak 10. Dobra, a on już nie ma prawie, bo on już nie ma życia, ale ja też nie. Dobra, plery mu zrobię. Jak to mówił mi kolega, plery. Tarcza, skok i teraz rozwalanie. Na całego, na całego, na całego. No i właśnie o to patrz. Wymigał. O, i teraz będzie taka detonacja ostra. Nie wiem czemu gościu... Ty masz 3 gadżety, czemu ty tego wcześniej nie użyłeś? Nie mam pytań, ile ja mam HP. O nie, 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 nie. To jest i tak dalej łatwo. Aha, że boss, a boss będzie zły. A później, że boss wściekły, a później, że boss będzie jakiś tam. Członek drużyny pokonany, tarcza i bierzemy. Teraz jest okazja, bardzo dobra okazja. Co jest? Nie, myślę, że musimy być stąd się trochę... Powiedziałem, że jest łatwo. To trzeba się ewakuować. Chociażbym go... Ale zawsze, zanim boss będzie zły albo wściekły, trzeba mieć 50%, bo boss jest zły. No nie zmienia faktu, że i tak jest do zrobienia. Ma ino 100 tysięcy życia, spoko. No nie takie ino, bo miał chyba 50. Nie no, 500. 500, 500, nie. Idę porobić tego ludka, bo będzie... No jak to obaj członkowie drużyny pokonani? Ja nie wierzę.
Ja mam najmniej postać. Ja mam postać, która ma najmniej życia. No dobra, wszystkie są na blisko, ale w sensie, ja nie chcę teraz zginąć, ja się mogę z nim bić. Jest już jeden. Jest drugi. Skaczę i robię detonację. Uj, pomocy. Może byście mi teraz pomogli? Ej, mnie tu nie ma. Ale mają aima. 3 na 1 to banda łysego. Co jest łatwo z nimi. 6%, 5. 17 tysięcy. Ucieka, nie, no to za troll. Weź nie troluj, gość. No i teraz dostanie takiego potężnego, dobra, po nim. Nie daję, zagraj ponownie, bo słaby team. O, mistrzowski. O, dwa Edgary. Tu może być ostra detonacja. Ale myślę, że dwa Edgary to też nie jest takie. Bo jak będą cuby, to Edgar jest najlepszym zadymiarzem. I ból. Się ból. Piszcie w komentarzach, czy macie skina do bóla, bo ja mam. Mogłem mieć dwa, ale przez to, że mi się konto, no, wyzerowało. Skoczymy tam. Niepotrzebnie, ale okej. Dla bezpieczeństwa. Ty, bo ty będziesz przeszkadzał. Ostra detonacja, plery mu robimy, takie ostre plery. W ogóle Edgara na razie nie maksuję, bo chciałem jeszcze parę postaci wbić na gadżeta. Już Dynamike'a wbiłem, Colette wbiłem. O, co ja zrobiłem? Jeden faz jest bossem, ja nie wierzę. Uratował mi gościu życie. Ja teraz mam tego potiona, bo mam mniej HP. A spokojnie, 130 tylko tysięcy życia. To szybko spłynie. O, ej, my go pokonamy, zanim boss będzie zły. O nie, rakiety, nienawidzę tego. Dobra, po mnie. Jednak nie pokonamy, zanim boss będzie zły. Czemu ja muszę Tarę oglądać, a nie Edgara? Oro, oro, róbcie mu. Wiesz, gościu, że jest po tobie, bo spotkałeś się z Edgarem rozwalaczem? Nie! Nie, ty mi na twarz, gościu, nie lecisz, nie ma bata. Jak ja to wygram, się oni mi pomagali. Przez całą grę, przez całą grę, przez całą grę. Dobra, po nich. Jeszcze raz myślę, że możemy Edgarem zagrać.
O, ekstremalny. Świetnie. Mnie bardzo ciekawią, jak będą cuby. Na razie bez żadnego faila. Jest spoko. Też mam pandenity. Właśnie nie mam pandenity, tylko rozmyślam, czy sobie nie kupić na start, a ja już ginę? Nie, tak nie może być. Ale Boris będzie wściekły teraz na tym poziomie. Myślę, że to jest do ugrania, ale to nie jest jakiś dobry skład. Na przykład taki jak był wcześniej, to nie jest tak dobry skład. W sumie to jest... O, właśnie o tym. Już są cuby? Patrząc z perspektywy właśnie tej, że ona ma miśka, to możemy bardzo dużo zdziałać. Patrz, jak ten misiek się cały czas leczy. A teraz nawet nowego wzięła. Dobra, ja biorę cuby, bo ja ich będę detonować. On co jakiś tam HP, czy co jakiś czas rzuca? Dobra, idziemy od boku go, 65% to jest. Dobra, Nita niech go weźmie, będzie miała mocniejszego miśka, też to może być. Najlepiej, żeby tak dwie osoby brały. O, wziąłem. I już jestem dość mocny, po ile bije taki mój ciop, co? To trzeba szybko wykorzystywać. 6 cubów, ja nie wierzę. Mam wrażenie, że te cuby tu robią wszystko. Pomagam ci, Nita. Nie, nie, nie bij go. Ja ci pomogę. Jak ja na Edgarze zaraz będę miał 10 tysięcy życia, to 20 tysięcy to jest już mega mało, to już prawie nie jest życie. On już ma loła, tak jak Frank by miał 1000 HP. Ja też mam loła, a ja nie mogę zginąć, ja mam 7 cubów. Nie wiem, czemu ja taką emotę pokazałem. Na roboty. Ale jak głos zakłóciłem. A, what pory. Aha, dedłem. No i boss nawet nie zdążył być wściekły. Ja zaraz wracam.
Dobra, wróciłem. Jak tam karnecik? O, spoko, będziemy... Co tam na chroma? A bo my se Coleta wzięliśmy, to mamy dopiero 110. A sobie później kupię Belle, nie wiem, czy chcę kupować, ja sobie Lu chyba kupię. Edgara. Lecimy Edgarem. Ekstremalne 2. Damy radę na chillu. Boss będzie zaraz wściekły, wcale to nie. Także ja ginę? A oto... Nie, jakim? Jak? W ogóle co to jest ten... Dlaczego te gadżety niektóre są pozmieniane? Ja niektórych nawet nie przetestowałem. Czemu chłop już dwa razy gadżet użył? No, dobrze zrobił, bo Surge też ma potężne. Tylko następnego cube'a... Proszę nie zgiń, ja cię obronię, człowieku. Ja cię bronię, ja cię bronię, ja cię bronię. Jak teraz by cube wypadł, to się wkurzę. Tam. No cube, cube, cube. Mamy Cubesona. Tu będzie więcej cube'ów. O, boss ma już tylko pół miliona życia. Wcale to nie tak, nie? Mamy dość dobry skład. Do ugrania to jest. Spadam. Bo nienawidzę tych rakiet. One cały czas będą. Te rakiety głupie. Jak on detonuje całą planszę. Co jest? Weź, weź i spadaj, spadaj, spadaj. Dobra, dobra, dobrze. Dobrze, Surge, bo Surge jak się na maksa ulepszy i zbierze cuby, to on będzie nie do pokonania. A moim zadaniem jest go chronić. Chronić cię. Surge, ty się lepiej ulecz. Spadaj, Surge. Ciebie tu nie powinno być. No ja za Surge'a się poświęciłem. Też tak macie, że ktoś, nie wiem, nazywa się Edgar, wbije go na 25 rank, ale gra inny i takie, czemu Edgar? No a w niektórych gierach ma po prostu taki nick, na przykład ten Matic. Chyba żebym to Surge'a odblokował zamiast Lu. A nie on. Dobra, mam Cubesona. Spadaj, no Surge! Jakby ty się nie poświęcaj tak ostro. A bo on jest zły, spoko. Tyle nie był wściekły. Patrz, Pony. Trochę musiałem go tam obić. I teraz szybkie, szybkie ataki. Tutaj też potężna jest. Tylko nie wiem, czy to jest ta gra. Penny. Nie, to nie jest ta gra, ale Penny to jest. Tylko trzeba zrobić takiego trika. On jest potrzebny z Coltem i z tym. U Penny. Wieżyczka i Colt.
Spa, Surge. Musisz. No, przecież ja skoczyłem! Jakim cudem? W ogóle to już trwa 12 minut. Dlatego nie zacząłem od początku, tylko zacząłem od poziomu trudnego, bo <coughs> te odcinki nie są jakieś długie. Ja nie będę robił odcinków na pół godziny, bo to się nikt nie chce tego oglądać. No właśnie, furie. I te boty też będą takie, tylko że on nie może w furię wpaść. Bo wtedy z nami będzie stanie się takie. Ubdu, ale on już ma połowę życia. Aha, dobra. Co jest? Te rakiety są za mocne. A Surge bije chyba po 5000. Ale go zjechał. Surge'a. Spadaj, gościu. No i po nim. No i po mnie, no ale to nie miałem szans, ja nie zdążyłem nawet gadżetu użyć. No i to chyba tyle, bo pierwszy raz przegraliśmy, no i tak to się zakończy, dobra. Pa, bo to był